Dzieci zapraszam do przodu. Zapraszam każdego. Kto się wyspał dzisiaj? Ja tak do połowy podniosę, bo tak trochę, dobra? Tak tylko. Przyszedł i nasz pan Skorupa. Tylko chyba coś jest nie tak, zobaczcie. Chyba tu ktoś naśmiecił. Skorupa, czy to jest twoja sprawka tutaj?
No, no, no troszkę to jest moja wina, bo, bo ja już jestem taki słaby.
No okej, no wiesz co, tutaj niektórzy też są słabi. Widać to szczególnie po rodzicach, wiesz, tak, tylko niewyspani. Ale nie wiem, czy ty z innego powodu nie jesteś słaby, co?
No, ja już nie mam siły i już wszystkiego próbowałem, już zjadłem tonę czekolady, która mi miała dać energię, a tylko mi jest niedobrze teraz i wypiłem energy drinka i dalej mi się chce spać.
Mhm. No świetnie. A pomimo tego nie masz siły, co?
Do, do ali, ali trochę.
A może podpowiemy panu Skorupie, co może dać nam siłę, co? Taką energię.
O, o, wi, wi, Wibowit na pewno.
No, na bank, na pewno. Wiesz co, Skorupa, może damy dzieciom coś powiedzieć, tak?
No dobra.
Bo... Okej, dobra, już nie będę więcej nic gadał, dobra? Co może nam dać siłę, co? Michał?
Jezus!
Pan Jezus, a w jaki sposób może dać nam, dać nam siłę? Zobaczcie, on tyle zjadł i myślał, że to mu ta, to da energię. Co może mu dać siłę?
Bóg.
Pan Bóg, okej.
Możemy się pomodlić, żeby
Możemy się pomodlić, ale w jaki sposób Pan Jezus do nas przychodzi i daje nam siłę? Zobaczcie, tu, tu jest jedzenie, nie? On myślał, że da mu to siłę, no może mu trochę dało, ale i tak jest słaby. Co może dać nam siłę? Co możemy przyjąć? Kogo możemy przyjąć do swojego serca, żeby mieć siłę? Co? Spróbujemy?
Pana Jezusa.
No, Pana Jezusa? No, czyli?
Hostię?
Świetnie, hostię, Komunię Świętą. Myślę, że sobie przypomnimy piosenkę, Panie Skorupa, dobra?
Okej, okej.
Zaśpiewamy piosenkę, która nam przypomni o tym, co jest prawdziwym pokarmem, dobra? Doszedłeś do siebie trochę?
To, no troszkę, ale to może tak dla pobudki ta piosenka będzie dobra.
Dobra, okej, już nie będę się na ciebie gniewał. Jako lubię cię, to ci tak przepuszczę, dobra?
No, ja księdza też lubię bardzo właśnie.
No, dobra, to śpiewamy.
Przyjdźcie do stołu miłosierdzia, gdzie ciało i krew Pana jest.
A jest.
Wszyscy spragnieni przybądźcie, nakarmić dusze swe.
Przybądźcie, nakarmić dusze swe.
Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń. Syćmy się ciałem Chrystusa, bo przez nie nam życie dał On.
Syćmy się ciałem, przez nie nam życie dał On.
Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń.
Jezus zaprasza, wyciąga przebitą dłoń.
Syćmy się ciałem Chrystusa, bo przez nie nam życie dał On.
Ciałem Chrystusa, przez nie nam życie dał On.
I już głośno.
Do stołu.
Życie dał On. I co przypomniałeś sobie, panie Skorupa?
To tak, to, tak, ja te, te teraz pamiętam, że najważniejsza jest komunia i mówił mi o tym nawet ojciec Franciszek kiedyś, tylko że ja jadłem wtedy śniadanie i trochę się nie skupiłem.
Co jest pokarmem? Mhm.
A, e, mógłby mi ksiądz przypomnieć, jak to działa z tą komunią, kiedy to się robi w ogóle?
No to kiedy przyjmujemy komunię? Pamiętacie, dzieci, w którym momencie? Kiedy komunię świętą przyjmujemy? Dobrze, to ja przypomnę. Ty słuchaj uważnie, Skorupa, dobra?
Okej, okej, okej.
Potem spróbujesz to powtórzyć, dobra?
Do, dobra, wszystko zapamiętam na pewno.
Okej, liczę na ciebie. Komunię świętą przyjmujemy podczas tak zwanego obrzędu Komunii Świętej. Rozpoczynamy go modlitwą Ojcze Nasz. Kojarzysz ją, Skorupa?
Yy, tak, nawet się uczyliśmy po łacinie.
Świetnie, widzisz, jestem z ciebie dumny.
Potem mamy tak zwany embolizm. To jest takie embolizm.
M, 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 co? Embolizm?
Spróbujemy, dzieci, powtórzyć. Trzy, cztery. Embolizm. Takie trudne słówko, ale tak naprawdę jest to modlitwa o pokój. Potem przekazujemy sobie znak pokoju, żeby może pomyśleć o tym, z kim jestem skłócony, tak, żeby się pogodzić, tak, może tej osoby nie ma, przekazać znak pokoju. Potem ksiądz ukazuje, śpiewamy Baranku Boży, ksiądz ukazuje hostię, mówimy: Panie, nie jestem godzien, tak, i tak dalej, tą, tą modlitwę. I potem przyjmujemy Komunię Świętą do swojego serca. To co, spróbujesz powtórzyć? Skorupa?
Y, y, no to dużo tego troszkę, ale to, to chyba dam radę. Czyli t, tak, y, mamy y, Ojcze Nasz.
Dobra, to no...
Y,
Dobra, może dzieci spróbują, co mamy dalej, co? To na E.
to trudne takie.
Jak to się nazywało? E?
Embolizm.
Świetnie, czyli to jest modlitwa o co? Prosimy wtedy Skorupa.
O pokój.
Potem co mamy?
Później kiwamy główkami do siebie.
Jeszcze raz, bo niewyraźnie mówisz coś.
Ki- kiwamy do siebie główkami, tak o.
No, kiwamy do siebie główkami, czyli przekazujemy co?
Znak pokoju.
Świetnie, co dalej mamy, Skorupa?
No i potem już śpiewamy o, o baranku.
Mhm.
No i, i już jest komunia.
Jest, i przyjmujemy Pana Jezusa. Świetnie. Do, dobrze ci, dobrze ci poszło, wiesz? Może dzieci powtórzymy y, y, Skorupie, co to y, te, te nasze hasło, że Eucharystia jest czym? Tutaj mamy. Hm? Jeszcze raz?
Cud nad cudami.
To może razem głośno powtórzymy, żeby też nas słyszeli ci, którzy się z nami łączą online. Ja powiem, jesteśmy świadkami, wy powiecie cudu nad cudami, dobra? Jesteśmy świadkami. I jeszcze raz, żeby nas ksiądz proboszcz usłyszał na probostwie. Jesteśmy świadkami. Okej. Skorupa, czy to jest twój telefon?
O, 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 przepraszam, przepraszam, to, to, to jest mój nowy dzwonek, bo, moment. Tak? E? Halo?
Mhm.
Jo, Jola? Jola, moje kochanie. <laughs> O, a ze mnie gapa. No, no zapomniałem ci, no na roratach jestem, no. No zapomniałem ci powiedzieć. Co? No dobra, dobra, to pozdrowię. Dobra, to wracam. Ech, nie...
Ja z tymi żółwiami kiedyś nie wytrzymam, ale dobra, okej, jestem spokojny.
Nie. Przepraszam, zapomniałem wyciszyć telefon w kościele.
Mhm.
Trzeba wyciszyć telefon zawsze. Jola kazała was pozdrowić bardzo serdecznie.
No to fajnie, że, że dzwoniła, to tak się troszczy o ciebie.
Tak, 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 tak. No właśnie się nie odzywałem, nie pisałem do niej i ona się zmartwiła, gdzie jestem, a przecież wiadomo, że na roratach.
A ty się tak do niej zwracasz bardzo tak pieszczotliwie, jak ty do niej mówisz?
To tak, że, że jest moją ukochaną.
Wiesz co, tak się składa, że dzisiaj usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu e, o pewnym ukochanym, kogo kochamy i który przychodzi do nas, na kogo czekamy, na kogo my czekamy w ten adwent i w ogóle tak czekamy, co? Na kogo?
Na Pana Jezusa.
Tak, Pana, Pan Jezus jest tym, którego kochamy, On też nas kocha i On biegnie do nas, by do nas przyjść. Pod jakimi postaciami? Pod jaką postacią do nas przychodzi, Paulina?
Chleba i wina?
Świetnie, chleba i wina. Myślę, że Skorupa troszkę się obudziłeś, co? Doszedłeś do siebie?
Tak, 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 już teraz wiem, skąd mam wziąć siły.
To, to może tak y, Skorupie doradzimy, żeby się tak nie przejadał tymi słodyczami, co? Hm? Bo nie, dzieci nie lubicie słodycze, co nie? Co? Chcesz coś powiedzieć?
A, ale, ale troszkę można.
Troszkę można, dobra?
Bo będzie go potem bolał brzuch.
No właśnie, będzie bolał brzuch, jak dwa lata temu owieczkę Zosię, nie?
A, a, to lepiej nie, lepiej nie.
Dobrze, dziękuję, to tym ci bardzo dziękuję. Machamy panu Skorupie, żegnamy się z nim i można wrócić na miejsce. Dziękuję wam, dzieci.